Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Pokażę Wam dzisiaj najnowszy numer magazynu Super Wings. Jest to numer piąty na dwa tysiące dziewiętnasty, czyli wrześniowo-październikowy. Cena dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a prezentem jest odlotowa rozgrywka. dwadzieścia dwie karty do gry. Zaraz zobaczymy, co to jest, a tymczasem zajrzymy do środka. Lecimy do Wenecji. No i zaczynamy od spisu treści. Mamy co nieco do czytania. Oczywiście Super Wingsy w, jako główni bohaterowie. Wszystko o trafiku do kolorowania. Mamy tutaj fakty. Mamy dalej zabawę. Frunia. Zaznaczyli obiektów minęła po drodze Frunia. Musimy przejść. Jest plakat z Wenecji. Kolorowanka. Tutaj też do czytania. Różne fakty, ciekawostki. Geozabawa. Znów kolorowanka. Ciasteczkowe maski do zrobienia, ale ekstra krzyżówka. I to by było na tyle. Tu zapowiedź jest kolejnego wyrzutnia Super Wings z labiryntem. No to my się teraz zabierzemy za rozpakowanie tych kart. Coś mi się wydaje, że to będzie taka gra, zgadywanka, która jest, jest tu napisane tak. Gra dla dwóch osób. Gracze wykładają karty równocześnie. Ten, kto jako pierwszy znajdzie i nazwie dwie identyczno, dwa identyczne obiekty na dwóch kartach, zabiera obie. Osoba, która zbierze wszystkie karty, wygrywa. Wspaniałej zabawy. No właśnie, trochę jak dobble. Tak to mi się tutaj kojarzy, więc będzie na pewno świetna zabawa. A przy okazji, czy też raczej głównie z tego względu, że są tutaj bohaterowie gry Super Wings.
Ptaszek.
Wow, jakie one są ładne. Zobaczcie, jakie błyszczące, ale fajowe. No i musimy sobie tutaj nasze karty oczywiście potasować, rozdać, tak mniej więcej sobie teraz tutaj rozdamy, odkrywamy i szukamy wspólnego obrazka.
Ulubione wymyślne zwierzątko. Mój ulubiony zwierzę
Łódka. Kto zgadnie, zabiera.
Dałem surprise.
Następne. Mikrofon.
To on, on jest taki postać,
Ło, nie podniosłam jednej karty. Tak, nie podniosłam jednej karty.
taki, taki, który jest ulubiony.
Czerwony Super Wings, jak on się nazywa? Nie mam pojęcia, ale zobaczcie, jakie fajne, kolorowe
Tobie ci się podoba ten?
obrazki.
Ten?
O, i każde karty łączy tylko jeden wspólny element. Co tutaj jest wspólnego? Też ten Super Wings, tylko żółty. Dalej zajrzymy na kolejną.
Tak, to są,
Co jest wspólnego?
patrz, to są naklejki do stron A to są prezenty dla ciebie.
Ptaszek. Jest ptaszek. A tutaj ten znaczek błyskawicy, więc jest to bardzo fajna gra na spostrzegawczość.
Do ścian.
Trzeba być szybkim, spostrzegawczym i wygrać wszystkie karty.
Tata do ścian. Ale nie możesz
Ile ona kosztuje? dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje gazetka, magazyn z grą, odlotowa rozgrywka z bohaterami Super Wings.
No wiem, tylko do ścian.
Świetna rzecz dla fanów bajki. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.